Witam na konferencji prasowej przed meczem 30. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy Piast Gliwice Pogoń Szczecin. Do Państwa dyspozycji jest trener Piasta, pan Aleksandar Vuković. Proszę o zadawanie pytań.
Grzegorz Muzia, Piast Gliwice.pl. Panie trenerze, zacznijmy od tego meczu z Widzewem Łódź. Dla kibiców był to fajny mecz, a czy dla pana trenera, jak to wyglądało z perspektywy boiska?
No nie ukrywam, że na pewno też końcówka mnie trochę kosztowała. Myślę, że tak jak wszystkich, zarówno zawodników, jak i kibiców, ale prawda jest taka, że uzyskaliśmy na koniec zwycięstwo, co nas bardzo cieszy. Nie jest to łatwy teren, nie każdy tam wygrywa, więc dlatego też mimo wszystko więcej pozytywu. Tak jak też od razu na gorąco po meczu powiedziałem, że to, że mieliśmy taką sytuację w takich okolicznościach, że bez konsekwencji, to jest bardzo dobry materiał dla nas do nauki, do tego, żeby na przyszłość unikać i lepiej sobie tym zarządzać, jeżeli będziemy mieli okazję znowu wysoko prowadzić, żebyśmy mieli świadomość, że tak samo jest to wysokie, wysokie prowadzenie ważne do tego, żeby go bronić, jak i to minimalne. Także tyle.
Właśnie, bo tutaj jest taki wątek, że po raz pierwszy zdarzyło się pana zawodnikom, że stracili koncentrację na długo przed meczem. Czy może Widzew po prostu tak dobrze zagrał w tej końcówce?
Znaczy zawsze to jest dwustronne, tak? Jakby nic się nie dzieje tak z udziałem tylko jednego zespołu. Jakby na pewno mecz, w którym prowadzisz 3-0, drużyna przegrywa 3-0, drużyna Widzewa no nie ma już wiele do stracenia. Też więcej ryzykuje. Jeżeli mi temu nie odpowiemy odpowiednio, no to też ta szansa się pojawia dla Widzewa. Więc jest to tak, że to się zdarzyło nam i tylko nam. To jest historia piłki nożnej i tutaj jakby o tym tylko warto pamiętać i czasami też na tym mocniej się skupić.
Pogoń Szczecin, przejdźmy już do tej drużyny, to taki zespół, który strzela dużo bramek i też bardzo dużo traci. Czy to oznacza pana zdaniem, że oni idą w każdym meczu na całość, taki grają ofensywny futbol? Jak pan to ocenia?
Na pewno warto faktycznie zauważyć dużą siłę i potencjał ofensywny tego zespołu. Myślę, że to też i o tym świadczą ilość przede wszystkim kreowanych sytuacji. Wydaje mi się, że Pogoń miała tyle pecha, że gdyby lepiej wykorzystywała te sytuacje, które tworzyła w trakcie tej rundy, że nie powiem sezonu, bardziej pamiętam tą rundę, to na pewno mieliby jeszcze tych punktów więcej. Na pewno silny zespół, absolutna czołówka polskiej ekstraklasy od lat. Nie ma w tym przypadku. Przed nami bardzo trudny mecz, trudna wyprawa, dużo, wysoko zawieszona poprzeczka i też duża motywacja do tego, żeby temu wszystkiemu podolać, żeby na tą wysoką poprzeczkę też odpowiedzieć jeszcze wyżej zawieszoną. Także zobaczymy, jak sobie poradzimy. Na pewno jestem spokojny o to, że na naszym boisku będziemy chcieli po prostu dać siebie wszystko.
Pogoń Szczecin to w dużej mierze Grosicki. To jest jednak mimo swojego wieku zawodnik, taki motor napędowy tej drużyny i strzelec bramek. Na pewno ma pan jakiś pomysł na niego. Nie zdradzi go pan, ale czy tak będzie rzeczywiście, czy trzeba go wyeliminować, czy też...
Znaczy wszyscy mają pomysł na Grosika przed meczem, a i tak to jest ta klasa piłkarza, że realizacja tego planu zatrzymania go nie jest taka łatwa. Także na pewno zrobimy co w naszej mocy, nie tylko Grosik, ale ta siła, mówię, ofensywna jest i w kilku innych zawodników z szybkością, z dobrą techniką i umiejętnościami, także zrobimy naprawdę i pod tym kątem powiedziałem, że czeka nas trudne zadanie, ale zrobimy wszystko, żeby mu podołać.
Pogoń to bardzo niewygodny rywal dla Piasta. Z tego co wiem, to ostatni raz wygrali z nim 5 lat temu z tą drużyną. Legia też sobie z Pogonią często nie radziła, jak pan tam był. To rzeczywiście przykłada pan do tego wagę, analizuje pan.
Nie, teraz mnie pan zaskoczył, bo na pewno takie serie się zdarzają i to jest coś, co faktycznie statystycy sobie mogą notować, ale tak jak w wielu innych przypadkach nie zwracam na to mocniej uwagę, ponieważ wiem, że jutro będzie liczyło się tylko to, co jest jutro, tak, i co jest w tym dniu zaprezentowane na boisku, bo gdyby jakiekolwiek miało znaczenie to, co było wcześniej, no to na pewno byśmy z dużo większym prawdopodobieństwem wyczekiwali wynik danych spotkań. A tak wiemy po prostu, że to jest sprawa otwarta. Na pewno zrobimy wszystko, żeby wygrać ten mecz, nie ze względu na to, że nie wygrywaliśmy od jakiegoś czasu.
Brak Damiana Kądziora, pogodził się Pan już z tym, że nie będzie miał tego zawodnika do końca sezonu i czy to jest jednak, czy to jest osłabienie drużyny?
Znaczy pogodziłem się, bo jakby zdajemy sobie sprawę, że Damian do nas wróci dopiero z początkiem przyszłego sezonu. Z drugiej strony ja cały czas podkreślam, że zespół jest też zbudowany z więcej niż 11 zawodników. Cały czas też to podkreślałem, w szczególności tym piłkarzom, którzy grali mniej albo siedzieli na ławce, że przyjdzie ich czas na to, żeby pokazać się z dobrej strony, że tego potrzebujemy, żeby większe grono ludzi dawało drużynie pozytywne impulsy i jakość. I wydaje mi się, że taką drużynę też mamy, że też jest tak, że brak jednego czy drugiego zawodnika nie sprawi, że nagle staniemy się słabszą drużyną, aczkolwiek zawsze chcemy wszystkich zdrowych i gotowi do tej rywalizacji też wewnętrznej. Także na Damiana też teraz czekamy z niecierpliwością, ale inni zawodnicy grający na tej pozycji radzą sobie bardzo dobrze i mam nadzieję, że tak będzie do końca tych rozgrywek.
Jeszcze na koniec, jeżeli jesteśmy przy absencjach, Huk i Kostadinow, oni mają szansę jeszcze w tym sezonie się pojawić na boisku? Gdzieś tam, przynajmniej na ławce.
Huk większe szanse ma niż Kostadinow. Myślę, że w tej chwili już Hucio trenuje z nami w pełnym obciążeniu. Z kolei Ticho Kostadinow jest na etapie indywidualnej pracy i też tutaj jakby dużym ryzykiem wiązałoby się branie go pod uwagę w jakimś takim treningu grupowym, zespołowym. Tym bardziej, że ten sezon i tak jest stracony na niego. Bardzo duża rzecz pozytywna jest taka, że wszystko wskazuje na to, że od pierwszego dnia przygotowań do następnego sezonu zarówno Kostadinow, jak i Huk, jak i Damian Kądzior, wszyscy będą gotowi do pełnego treningu i to już jest w ich sytuacji bardzo dużo. Jeszcze raz wracając do tej dwójki, o których pan pyta, no to na pewno jeżeli chodzi o mecze do końca sezonu, niewykluczone, że w jednym czy przez jakiś wymiar czasowy wystąpi Huk.
Mhm. Pozostali, rozumiem, są zdrowi do dyspozycji na Pana, oprócz wymienionych, czy...
Znaczy tam jest znak zapytania też, jeżeli chodzi o Kamila Wilczka niestety. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie, ale jest też prawdopodobieństwo, że nie będziemy mogli na niego liczyć, bo te skutki starcia jeszcze w pierwszej połowie na Widzewie, kiedy został mocno kopnięty, niestety odczuwa i bardzo prawdopodobne jest to, że nie wystąpi jutro.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję. Za chwilę druga część konferencji.
Dziękuję bardzo.